Ten świat się nazywa świat leśny. Czasami są dziwne roślinki, zwierzęta. A raz tak było, że chmury zasłoniło słoneczko.
To jest świat wyobraźni. Czasami na niebie latają ptaszki i superbohaterowie. W naszym świecie jest jezioro, w którym pan Ziemniak nurkuje.
To jest świat wodny, w którym ży żyje dużo stworzeń, na przykład kolorowe ryby, machając, nie, no, jakieś kraby, żółwie, także duże ośmiornice i piękne syreny. Dzień, dzień im upływa bardzo dobrze.
To jest świat wyobraźni. W tym świecie dzieją się różne dziwne rzeczy.
Chmurki są różowe. W naszym świecie są specyficzne drzewa. S- y, rosną na nich monety koloru złotego. Kiedyś pewien potwór zajadał je, jednak y, czarownica go wypędziła z miasta.